Cześć kochani, witajcie. Paulina Koziejowska z tej strony. Zaczynamy program Między Gwiazdami Ekstra. Dzisiaj moim gościem jest Rafał Maślak. Dzień dobry, witam.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Rafale, spotykamy się w warszawskim zoo. Mamy piękną pogodę i to wszystko z okazji premiery filmu Arka Noego Ahoj przygodo.
Tak, to jest taka na nagroda dla dzieciaków, które akurat dzisiaj kończą rok szkolny, więc mogą iść na lody, a później do kina na premierę Arka Noego Ahoj Przygody.
Ześlę na ziemię ulewę, która potrwa czterdzieści dni i czterdzieści nocy.
To już koniec! Bóg chce skasować świat!
Że co?
Posłuchaj, zbudujesz wielką arkę i zabierzesz na pokład parę zwierząt z każdego gatunku.
E? Jak ja wyżywię takie zoo?
Ej, kolejka jest!
Słonie wszystko wtrąbią.
Oj, zemszczę się!
Wystarczy miejsca dla każdego! Proszę o spokój!
Jak my to nagrywamy, to jest akurat koniec roku szkolnego, także taki piękny dzień dla dzieciaków i też dla dorosłych, no bo takie wakacje familijne się rozpoczynają, no i właśnie w kinach Arka Noego Ahoj Przygodo już jest, także jeżeli chodzi o Rafała, no to nie zobaczymy tam Rafała, ale zobaczymy głos Rafała, a dokładnie dubbingujesz takiego e, niebieskiego ptaszka.
To prawda.
Co to za zwierzątko, za żyjątko, co on porabia w tym filmie?
Pomimo tego, że jest to ptak y, nieco mniejszych rozmiarów, to jego rola w uratowanie wszystkich zwierząt w arce jest bardzo, bardzo istotna. Jest to ptaszek, który uważa się za pułkownika, jest, taki, jest takim charakterem z wojskowym sznytem. No i pomaga gołębicy, która dostała za zadanie przetransportować gałązkę z, na dowód tego, że już jest gdzieś ląd. To on jej pomaga, ponieważ ona jest straszną ciapą, więc ten ptaszek Kilgor bierze to na siebie, motywuje ją i razem z nią wyrusza i właśnie próbuje odnaleźć ląd. A jak to wyjdzie, no to już musicie zobaczyć w kinie.
Proszę was o spokój i nie zjadamy się nawzajem.
O, w piórko!
Dałam radę!
Arka Noego. Ahoj przygodo. W polskiej wersji językowej Rafał Maślak.
Macie jakiś problem?
Odciąłeś nas od prowiantu!
Gryzoń też chce coś przegryźć! No i po proteście.
A czy to było trudne zadanie? Bo to pierwszy twój dubbing i tak sobie myślę, że chyba bardzo dużo energii trzeba poświęcić, żeby wcielić się w takiego bohatera animowanego.
Wiesz co, ja zawsze marzyłem o tym, żeby zobaczyć, jak wygląda proces dubbingu bajek, a już nie mówiąc o tym, że wezmę w tym udział, więc byłem bardzo podekscytowany, ale też bardzo zestresowany, czy po prostu podołam i dostałem jakby kilka propozycji ról w tej bajce i w zależności od tego, jak sobie poradzę, tak też ta rola dostanie, zostanie mi przydzielona i, i wyszło, że zacząłem sobie dobrze radzić, więc pułkownik Kilgore, jak na pierwszą rolę dla mnie, no był dość rozbudowany, jest to postać rozbudowana w, w tej bajce. Tak jak wspomniałaś, jest to dosyć wyczerpujące, dlatego że trzeba wyzwolić ze swojego głosu energię, która odda temu, co się dzieje w animacji i czasami <laughs> namachałem się, naskakałem.
Mhm. A no tak, no bo ty musiałeś się tak w stu procentach wcielać, no i wtedy łatwiej ci się wypowiadać było.
Oczywiście jest to wtedy najbardziej takie, wiesz, naturalne i oddaje głos i emocje tej barwie głosu do postaci, bo no można naprawdę no dać z siebie wszystko i
No, fajnie. Naturalne. A powiedz coś głosem Kilgora, że na przykład bardzo się cieszysz, że jest dzisiaj premiera filmu Arka Noego, Ahoj przygodo.
wiesz co, tak naprawdę to był mój głos, to był mój głos, więc <laughs> byłem trochę bardziej po prostu dynamiczny.
Powiedz coś, no. No.
Na przykład on mówił, to ja, pułkownik Kilgore, czyli to jest mój głos, ale taki, chociaż powiem ci tak, że nie chciałem za bardzo go przekształcać, żeby jakby osoby, które go oglądają, poznały mnie.
Mhm.
Natomiast ja zrobiłem taki eksperyment i puściłem fragmenty bajki moim dzieciom, żeby oceniły, znaczy nic im wcześniej oczywiście nie mówiłem, że biorę w tym udział i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Po prostu puściłem im bajkę i zadawałem takie pytania. Ej, a ten niebieski ptak, tak, poznajesz głos? Już później po prostu takie podpowiedzi waliłem, żeby no, zwrócili uwagę na to.
Aha.
Absolutnie nie. I moja żona mi powiedziała, że ona też chyba by się nie zorientowała, gdybym jej nie powiedział, bo faktycznie, no, brzmiałem trochę inaczej.
W filmie Arka Noego Ahoj przygodo mamy wiele takich bardzo mądrych przesłań i chciałabym o kilku tych przesłaniach porozmawiać w kontekście show biznesu i w kontekście ogólnie życia.
Mhm.
Więc pierwsza rzecz to, jak konstruowana jest arka, to tylko niektóre zwierzęta mogą tam wejść. No i zaczyna się walka, prawo dżungli, walka o przetrwanie. No i tak jak jest w takim normalnym życiu i tak jak jest w tym show biznesie. I wielokrotnie ja słyszę podczas różnych rozmów, które przeprowadzam, że trzeba mieć tę skórę bardzo twardą.
Oj tak.
Jak ty ten show biznes po tych już kilkunastu latach bycia w nim oceniasz?
No, powiem ci, że to jest bardzo dobre określenie, że show biznes to jest taka nieustająca arka, która płynie i każdy chce w niej być i, i często tak jest, że jedni drugich wypychają do wody, żeby utrzymać się w arce.
Mhm.
Ja, wiesz co, nabrałem dystansu. Zresztą ja od samego początku podchodziłem do, z ogromnym dystansem, jeżeli chodzi o showbiz i jak wracałem do domu, to byłem zupełnie zwykłym Rafałem. Zawsze na samym początku, chodząc, tych eventów kiedyś było o wiele więcej, więc ubrać się na każdy event to i zachwycić stylizacją, to, to było ogromne wyzwanie i ja od samego początku mówiłem, że ja ciuchy wypożyczam, pożyczam od znajomych.
Mhm.
Jakby nie wstydziłem się tego i pokazywałem show biznes z, z, z takiego prawdziwego mojego e, punktu. E, I chyba, I chyba na tym dobrze wyszedłem, bo, bo teraz idąc gdzieś na event, traktuję to po prostu jako swoją pracę, jako powiedzmy taką rolę do, do, do wykonania, a, a wracam jako normalny człowiek, jakby nie, nie, nie pozostaję w tej bańce show biznesowej przez cały czas, a widziałem mnóstwo osób, które, które tak robiły i później na przestrzeni tych kilkunastu lat, które mijałem, no to widzi- pewnie ty też widziałaś osoby, które, które się pojawiały i znikały.
Mhm, mhm. Czy ty tak ze swojego doświadczenia, obserwując to, możesz stwierdzić, że nic nie daje takie chodzenie dla chodzenia na te eventy? Bo wiesz, wiele osób zaczynających, rozpoczynających swoją przygodę z show biznesem, no cały czas mamy konkurs Mistera Polski i każdy biorący w nim udział myśli, że coś się wydarzy, że się jego życie zmieni i nie tylko w związku z tym tytułem, ale właśnie, że będzie rozpoznawalny i ludzie już biorący udział czy w różnych konkursach, castingach, reality show, nie ukrywają tego, że chcą zaistnieć, że chcą zaistnieć nie tylko w mediach, ale i w social mediach, bo to jest przyszłość teraz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Według badań dzieci chcą być influencerami.
To prawda. Oczywiście, że daje chodzenie i promowanie własnej osoby, tylko no, trzeba, tak jak mówię, mieć do tego dystans. Ja tak zaczynałem i to mi pomogło.
Mhm.
Gdybym nie zdobył tytułu Mistera Polski, no to nie miałbym bazy na start, tak? To mi bardzo dużo pomogło. Natomiast no, pozostańmy sobą, to jest najważniejsze. No teraz jakby zamknąłem się w social mediach, to mi na, daje na tyle satysfakcję i gdzieś tam to jest mój, to jest moim sposobem na życie, że nie muszę już chodzić cały czas na te, na te ścianki. Kiedyś to mi bardzo dużo dawało. To była promocja mojej marki osobistej, więc jakby no wszystko w odpowiednich ilościach i zdrowym podejściem jest, jest okej.
A dużo czasu spędzasz w social mediach dziennie?
No tak, tak, bardzo dużo, ale traktuję to jako pracę, tak?
Jako pracę.
Dzieciaki idą do przedszkola i ja wtedy siedzę cały czas, produkując materiały, dbając o te, które już są.
Mhm.
To jest normalnie, powiedzmy, redakcyjna praca, tak? No i jak już dzieci przychodzą z przedszkola, no to wtedy jest czas na odłożenie telefonu, zabawa z nimi. No i później wieczorem znowu, to jest prowadzenie własnej firmy, no wiesz jak jest, jeżeli sam, samemu się dobrze czegoś nie zrobi, no to, no to, to nie będzie to dobre, a no nie ma określonego czasu pracy osiem godzin i do domu, tylko po prostu się dba, chucha i dmucha.
Mhm.
na to.
A sam wszystko robisz, od wymyślenia kontentu, po nagrywki, poprzez przebitki, montaż i tak dalej, no bo te wasze rolki coraz profesjonalniej wyglądają i powiem szczerze, że patrząc na tych kilka lat widzę, że to rzeczywiście zmienia się i to jest tak, że klient wymaga coraz bardziej profesjonalnego kontentu, jeżeli jest takowy.
Nie, myślę, że to, to jest, to jest ciężka praca i faktycznie ja wymyślam, e, piszę scenariusze, to jest normalnie tak, że już rozpisu-, rozpisuję teksty, e, jestem operatorem, czasami Kamila jest operatorem, e, czasami pomagamy sobie z Rafałem Jonkiszem i nawzajem kręcimy, on też ma pojęcie na ten temat, więc tutaj jest nasza wspólna praca.
Czy to jest ciężka praca po prostu?
No i później ja to montuję wszystko, więc ja uważam, że to, co ja chcę oddać w social mediach i żeby ludzie wiedzieli, że to ja, jeżeli się samemu tego nie zrobi. Kilka razy korzystałem z usług właśnie osób, które montują i tak dalej, ale było to zrobione, ale to nie do końca było, gdzieś tam zawsze miałem jakąś uwagę, więc stwierdziłem, e, oczywiście zajmuje to o wiele więcej czasu, ale, ale to też e, na tym polegają social media, że to jest twój produkt e, i jeżeli ty to dobrze zrobisz, jeżeli oddasz e, swoją autentyczność w tym, no to to będzie, w, przecież jest tylu teraz influencerów, ten rynek cały czas się rozrasta, więc no, trzeba być po prostu sobą i walczyć o autentyczność.
Mhm. Mhm.
Nawet ostatnio miałem właśnie na panelu razem z Czarkiem Pazurą i między innymi Krzyśkiem Ibiszem właśnie rozmowę na temat autentyczności w sieci i w tej rozmowie bardzo dużo rozmawialiśmy o tym, jaką mamy odpowiedzialność w związku z tym, że mamy jakąś tam rzeszę odbiorców, żeby też edukować społeczność, żeby przekazywać dobre wartości i, i, i żeby zawsze być autentycznym w tym, co się robi. No bo wiemy, jak jest. No w internecie mnóstwo jest teraz różnych rzeczy i niestety albo stety też młodsi czerpią od tych swoich e, osób, które obserwują różne rzeczy. No i, i warto jest przekazywać te dobre.
A czym jest dobry związek?
Czym jest dobry związek?
Tak?
Opierający się na, na partnerstwie, na zachowaniu balansu i tutaj mówię właśnie w, w kontekście dzieci. Teraz z Kamilą jesteśmy tak zaabsorbowani dziećmi, że mm, nasze tematy opierają się głównie o, o dzieci i często zapominamy o sobie, tak, żeby porozmawiać na tematy, które mieliśmy przed dziećmi.
Mhm.
I właśnie dobre jest to, że teraz na dwa tygodnie dzieciaki jadą do, do dziadków i my będziemy mieli czas dla siebie i to jest cudowne, żeby zachować tą równowagę i nie dać się ponieść rutynie.
Czyli ten projekt My, żeby cały czas trwał, mimo że już zrealizowany jest projekt dzieci, projekt dom, projekt wakacje, ale też projekt My, żeby cały czas by przez lata nam towarzyszył.
Jest to ciężkie, wiadomo, że tak, jesteśmy cały czas ze sobą, frustracja wynikająca z, właśnie z, z różnych problemów z, z dzieci, ale, ale balans jest y, bardzo ważny, żeby pamiętać o sobie również.
To jest ciężkie. Hmm. No i praca razem chyba jest fajna, bo przynajmniej ja mogę powiedzieć, że nas praca razem jeszcze bardziej łączy.
Oczywiście, naprawdę.
Prawda? Że to jest fajne, bo to jest też zabawa ta praca wtedy. Znaczy to jak się, to chińskie słynne przysłowie mówi, rób to, co kochasz, a nigdy nie będziesz musiał pracować, prawda?
To prawda. Y, I spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, ale to nie znaczy, że my się ze sobą nudzimy.
Mhm.
E, wręcz przeciwnie, właśnie dogadujemy się w, bardzo dobrze, ale na przykład jeżeli Kamila, y, robimy sobie takie wyjazdy, że ma swoje koleżanki, ona sobie tam kilka razy w roku na weekend wyjedzie, ja też czasami z kolegami sobie, i uważam, że to jest bardzo, bardzo zdrowe, bo zatęsknimy wtedy trochę za sobą i, i wracamy i jest super, pomijając oczywiście wyjazdy wspólne gdzieś tam bez dzieci, więc to wszystko trzeba pielęgnować.
Mhm.
Nie jest to łatwe, <laughs> ale, ale jak przynajmniej tak w podstawowej wersji się będzie tego trzymało, to, to myślę, że ten związek, większość związków przetrwa.
Byliście już w kinie oczywiście, tak?
E, tak, byłem w kinie na przedpremierze.
Tak.
E, bawiłem się świetnie i, i tak trochę stresowałem, e, ale myślę, że...
Dobrze.
Na,
Ale jeszcze raz się może wybieracie, prawda? No, no bo to jest taki film, że można parę razy go oglądać, tak?
oczywiście, człowiek jest... Na... Tak, tak, ale bałem się właśnie, że nie będę mógł siebie słuchać, bo wiesz jak to jest.
I, no.
Jesteśmy największymi krytykami samych siebie, ale przyjemnie się to oglądało.
Wiem.
Nieskromnie powiem.
<laughs> Ja dołączam się do tego. Także zachęcamy was, żebyście wybrali się do kina na film Arka Noego. Ahoj, przygodo.
<laughs> Będzie przygoda.
Będzie przygoda, tak, to na sto procent. Także Rafale, bardzo ci dziękuję, było bardzo miło. Życzę pięknych wakacji, pięknego wyjazdu we dwoje, pięknego <laughs> wyjazdu we czworo, pięknego wyjazdu osobno i tak dalej, żeby ten balans zawsze był zachowywany, czyli żebyście robili to, co lubicie.
Dziękuję. To prawda.
No i dużo sukcesów już jesienią, po wakacjach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Rafał Maślak był waszym moim gościem, a to był program Między Gwiazdami Ekstra.
Dzięki. Pozdrawiam.
Cześć, Paulina.